Czy pan rozumie dzisiaj spór w rządzie na tle tego właśnie Funduszu Odbudowy, na tle sprzeciwu Solidarnej Polski wobec tych rozwiązań?
No to jest rzeczywiście rzucanie, rzucanie przez Solidarną Polskę piasku w tryby. Nie wykorzystamy, nie będziemy w stanie wykorzystać tych pieniędzy, tych sześćdziesięciu miliardów z Funduszu Odbudowy, jeżeli zdecydowanie nie pójdziemy w transformację energetyczną, która jest korzystna dla Polski w sumie, dla nas, chorujących na choroby płuc, czy, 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 czy smog wywołujący nowotwory i inne świństwa. My po prostu musimy w tym kierunku iść, a Ziobro i jego kompanii, że tak powiem, przeszkadzają. No, współczuję w tym sensie Morawieckiemu.
Wątpliwości, wątpliwości Zbigniewa Ziobry dotyczą nie tylko transformacji energetycznej i kosztów z nią związanych, ale między innymi kwestii wspólnego zadłużenia wspólnoty unijnej. Czy, panie premierze, to jest dobry krok, czy powinniśmy go jednak bardziej może rozważyć, rozbić na szczegóły, a może nie ma na to czasu?
Pan Ziobro to wolałbym, żeby się w ogóle na tematy y, y, związane z gospodarką nie wypowiadał. Słynne jego y, stwierdzenie, że należy podnieść cła o trzydzieści procent na, y, i na towary importowane z Unii Europejskiej. No, to po prostu Himalaje niekompetencji w sytuacji, kiedy jesteśmy olbrzymim eksporterem netto do Unii Europejskiej. Niech on się po prostu na ten temat nie wypowiada.
To zostawmy na chwilę Zbigniewa Ziobrę, ale dopytam jeszcze jednego, to wspólne zadłużanie, panie premierze.
Pan, pan, go, pan go tutaj przywołuje. Ja bym go zostawił litościwie.
To co z tym, co z tym wspólnym zadłużaniem? Czy to nie jest zbyt odważny krok, jeśli chodzi o no, taką już jedność Unii? Czy to nie jest krok w kierunku pewnego rodzaju federalizacji?
Ci, którzy Unię Europejską uważają za zło konieczne albo bankomat, tak. Natomiast ja uważam, że Unia Europejska jest skazana na pogłębiającą się integrację. Wspólna waluta, Unia bankowa, Unia kapitałowa, a wreszcie jakieś elementy Unii fiskalnej. To jest konieczne dla rozwoju integracji europejskiej, z której my trochę jeżdżąc na gapę, bo będąc poza Unią, poza Unią, poza strefą euro, korzystamy w sposób niezwykły.